Cześć kochani, e, kilka razy już Wam pokazywałam ten zestaw, a raczej pokazywałam Wam, w jaki sposób Ola pracuje. Dzisiaj Wam o nim opowiem. E, są to klocki konstrukcyjne z papieru. E, powstają dzięki temu, dzięki prostym szablonom, bardzo wymyślne konstrukcje. Tutaj na drugiej stronie są pięknie rozrysowane informacje, w jaki sposób można e, różnorodne rzeczy budować. No, e, są to konstrukcje zadziwiające. E, my mamy takie jak w instrukcji. E, są obklejone, ponieważ e, moja córka stwierdziła, że ona będzie chciała malować i ma ostatnie, o, ostatnio też e, fazę na klejenie wszystkiego, e, więc sobie je obkleiła i my już ich nie będziemy mogły rozłączać, tych konstrukcyjnych, e, tych konstrukcji. E, Każda, e, każdy element jest połączony z łączką i e, nie wiem, jak to w praktyce wygląda, czy je można rozłączać faktycznie, czy nie, czy te złączki zużywają się, czy nie, raczej tak, ale są na tyle proste, że na pewno można je bez problemu dorobić. Olka sobie postanowiła zbudować jakiś budynek. Na razie nie wiem. Na razie sobie zaczęła malować jedną stronę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie się suszy na grzejniku, żeby poszło szybciej. Dlaczego warto sięgnąć po te klocki? Przede wszystkim rozwijamy sprawność, motorykę małą dzieci. Dzieci muszą tam pozaginać, przytrzymać jedną ręką, drugą ręką operować. Muszą zaplanować swoje działania, popatrzeć, w jaki sposób na instrukcji jest coś pokazane i odwzorować. No i dzięki temu rozwijają wielu, wiele swoich umiejętności, właśnie też i wyobraźnię przestrzenną. Wiedzą też, w jaki sposób składają się bryły przestrzenne, dowiadują się o tym, że z jakiejś powierzchni, że jakaś powierzchnia może je tworzyć. A to jest piękny wstęp do geometrii. Klocki konstrukcyjne wydało wydawnictwo Egmont. Pokażę Wam z tego, co zostało, jak to wygląda. Już my mamy troszeczkę poobdzierane z papieru dookoła.
To są takie elementy płaskie. One są wyjęte już z kartona, ale ten karton y, też bardzo łatwo się y, odczepia. O, takie elemenciki i je się ładnie zagina i składa. Rzecz niesamowicie prosta i bardzo przyjemna do składania. Zastanawiałam się, jak y, Olka sobie z tym poradzi. Y, czy będzie to materiał, z którym da radę. Y, ku mojemu zaskoczeniu dała radę. Y, przewidywalny wiek dla tych klocków to od szóstego roku życia, tak wydawca przewiduje. Tutaj jest napisane. Olka ma dziewięć lat. No i jest zachwycona. Myślę, że to nie będzie, to nie będzie nasz ostatni zestaw, że na pewno jeszcze sięg-, sięgniemy po kolejne zestawy, bo naprawdę bardzo pięknie, bardzo fajnie sprawdza się w terapii, sprawdza się w nauce, w nauce koncentracji. Polecam. I do zobaczenia.